Wszyscy, których zaprosiliśmy, jednak poza nielicznymi wyjątkami losowymi, przyjechali na tą naszą imprezę. To chyba nasz największy sukces.
Tak jest. Goście, bez gości jesteśmy we dwóch nie za dużo warci.
Nikim.
Także to jest satysfakcja. No i z- zmierzymy się teraz z rolnikami, y, z pracownikami, zobaczymy.
Kontrahentami.
Tak.
Dla mnie, dla rewolucjonisty, dla tego, który musiał podejmować decyzje, rozbijając komunizm, każdy sukces przynosi mi satysfakcję, że warto było, że nie pomyliłem się, że dobrze, że się upierałem na, na zmianę systemu. I dlatego też na takie uroczystości przyjeżdżam, bo to potwierdza sens mojej walki.
Kochani, specjalna dedykacja dla pana Andrzeja Grabowskiego i pana Jerzego Boruckiego, właścicieli Polmleka, wszystkich prezesów i całego zarządu. Crazy, crazy, crazy is my life. Rock and roll!
Przyjechałem z Młynkowa, to jest powiat czarnkowsko-trzcianecki, województwo wielkopolskie.
Przyjechaliśmy z Raciąża.
Przyjechałam z całą grupą oczywiście, prawda, pięćdziesiąt osób autokarem do Ostrowi Mazowieckiej.
Przemęczoną twarz, jeszcze sen niedokończony.
Jesteśmy zachwycone. Golec Orkiestra zrobiła niesamowite wrażenie. Nie jestem fanką, nie byłam fanką, ale naprawdę bardzo mi się podobało. Podobał mi się catering, cała organizacja, bardzo mi się podobało przywitanie gości, podziękowanie i wyróżnienie pracowników Polmleku.
Impreza moim zdaniem jest bardzo udana.
Wszystko, jedzenie, ludzie, atmosfera, muzyka.
Wszystko się podoba, prawda? Taka organizacja, bardzo dobrze zorganizowane, jedzenie pyszne, no i w ogóle atmosfera, no i koncert golców, no naprawdę wszystko bardzo dobrze, jesteśmy bardzo zadowoleni i byśmy chcieli, żeby tak ten Polmlek częściej o nas pamiętał, nie? I takie imprezki nam organizował.
Myślę, że każda firma zaczyna się i kończy na ludziach. E, najważniejszą rzeczą, ja myślę, we firmie jest człowiek. To na człowieku się zaczyna i na człowieku się kończy.
Staramy się właśnie o te osoby dbać.